Zapraszamy serdecznie do Sandomierza na sezon turystyczny, na który przygotowaliśmy bardzo wiele atrakcji. Jak to zwykle w Sandomierzu w sezonie turystycznym, zapraszamy na Dni Miasta, które odbędą się już niebawem, bo od siedemnastego do dziewiętnastego czerwca. Dni Miasta będą połączone z Festiwalem Krzemienia Pasiastego, jego pierwszą odsłoną. I tutaj przy tym wydarzeniu zapraszamy na koncert Gwiazdy. Baranowski w tym roku wystąpi w Sandomierzu. Do tego na jarmark optymistyczny. W lipcu zapraszamy na jarmark jagielloński, który odbędzie się w dniach od dziewiątego do dziesiątego lipca. Sierpień to trzecia odsłona Sandomierz Fashion Street, natomiast wrzesień to druga część Festiwalu Krzemienia Pasiastego i zapraszamy na niego w dniach od dziewiątego do jedenastego września.
Jesteśmy na wystawie Czary na pary Akademia Ziołowa Marcina z Urzędowa. Na tą wystawę wchodzimy poprzez magiczną roślinę mandragorę, której tu postać chcemy tak naprawdę przypomnieć, roślinę szczęścia. I ta roślina przez swoje magiczne oddziaływanie łączy świat ludzki z, ze światem roślin, ponieważ jest podobna do postaci ludzkiej. I wchodzimy przez tą roślinę do naszego świata, świata Marcina z Urzędowa, który opisał magiczne oddziaływanie świata roślin na nasze zdrowie. I tutaj poprzez różne formy multimedialne opowiadamy historię, co nas truje, co nas leczy, co nam pomaga, co nam przeszkadza. To tak jak nawet Paracelsus powiedział, że nic nie jest trucizną i wszystko jest trucizną, wszystko zależy od dawki. I my tutaj całą historię poprzez zabawę, poprzez y, dotykanie, poprzez y, czytanie możemy się świetnie bawić i wiele rzeczy dowiedzieć o naszych czarodziejskich roślinach i ziołach.
Zapraszamy na festiwal Dookoła Wody, na galę Orderu Rzeki Wisły. dwudziestego drugiego dwudziestego czwartego lipca. Sandomierz oczywiście, imprezy z tradycjami. Koncerty poświęcone Markowi Sochackiemu i nie tylko, spotkania wiślane i ceremonia nadania tytułu Kawalera Orderu Rzeki Wisły. dwudziestego drugiego dwudziestego czwartego lipca, Sandomierz, Bulwar Wiślany i miasto Sandomierz.
Zapraszamy Państwa na rejsy statkami po Wiśle w kierunku Gór Pieprzowych i oglądania krajobrazów wiślanych.
Zapraszamy na przejażdżki wzdłuż Wisły i Gór Pieprzowych, pełne adrenaliny, wyzwania i przygody z Sandomierską Grupą Terenową.
Serdecznie zapraszamy Państwa do naszej willi Dzika Róża, gdzie oferujemy noclegi dla rodzin, ale i nie tylko, bo również y, proponuję Państwu y, spędzenie wolnego czasu w naszym terenie rekreacyjnym, gdzie możecie spędzić czas przy ognisku rodzinnie. Tuż obok naszego obiektu rozpoczyna się ścieżka questingowa pod tytułem Góry Pieprzowe, czy tam rośnie pieprz, a swój bieg kończy na tarasie widokowym.
Bardzo serdecznie zapraszamy na długi weekend czerwcowy, na piknik kwitnącej winorośli, który w roku obecnym odbędzie się w Winnicy Nadwiślańskiej w Górach Pieprzowych. Serdecznie zapraszamy na degustację naszych lokalnych sandomierskich win oraz produktów regionalnych.
Jeżeli Państwo odwiedzają Sandomierz, w sąsiedztwie znajduje się gmina Samborzec, w której znajdują się trzy trasy Nordic Walking o długości ponad trzydzieści osiem kilometrów. Start oraz meta zakończenie tych ścieżek rozpoczynają się na placu rekreacyjnym za budynkiem Urzędu Gminy w Samborcu. Przez nadwiślańskie wsie gminy Samborzec wije się rowerowy szlak Green Velo. Dla miłośników kina Gminny Ośrodek Kultury w Samborcu przygotował letnie kino plenerowe. W miesiącu lipcu i sierpniu zapraszamy do gminy Samborzec.
Serdecznie zapraszamy wszystkich eksploratorów, historyków, regionalistów, pasjonatów do naszego Domu Kultury w Koprzywnicy, gdzie znajduje się galeria historyczna. W tym momencie prezentujemy wystawę czasową nakrycia głowy wojskowe. To są czapki, hełmy z różnych miejsc świata. Serdecznie Państwa również zapraszam dwudziestego pierwszego sierpnia do Koprzywnicy na piknik eksploracyjno-historyczny, akcja, akcja Eksploracja. Będą wystawcy, będzie grupa rekonstrukcyjna, dwa pola do działań eksploracyjnych, będzie jak zawsze wspaniała atmosfera. Serdecznie zapraszam do Koprzywnicy.
Już dzisiaj mam ogromną przyjemność zaprosić wszystkich Państwa nad Koprzywnicki Zalew dwudziestego piątego września, pierwszy Świętokrzyski Włóczykij Nordic Walking.